Dzisiaj zapraszam w malowniczą, górską trasę. I tym razem nie z widokiem na Tatry. Ruszam na Śląsk, gdzie znajduje się dużo więcej niż kopalnie, które pierwsze przychodzą do głowy, kiedy myślę o Śląsku. Jeśli tylko masz wolną chwilę, daj się skusić na wycieczkę. Jestem Kasia, witam na kanale TYLKOjazda. Zapraszam. Jeśli tylko mam trochę wolnego czasu, a pogoda dopisuje, lubię aktywnie spędzać czas. Jedną z form ulubionych aktywności jest jazda motocyklem i odkrywanie nowych miejsc albo sprawdzanie, jak znajome miejsca wyglądają z perspektywy motocykla. Trasę całkiem inaczej odbiera się jadąc autem, a inaczej pokonując kilometry jednośladem. Czuć zmiany temperatury, zapachy, silne podmuchy wiatru, zakręty. Tego dnia pomyślałam, że chętnie wybiorę się w okolice Wisły, którą tak bardzo lubię. Jeśli znasz kanał TYLKOjazda, wiesz, że przesiadłam się z tego pięknego Kawasaki na V-Stroma, więc co on tutaj robi? Tę trasę nagrałam jeszcze za czasów mojej eksploatacji tego motocykla. Ten film będzie ostatnim z jego udziałem. Zaletą mieszkania na południu Polski jest to, że niezależnie od tego, w którym kierunku ruszymy, zazwyczaj możemy wybrać malownicze, kręte trasy. Jedną z takich tras jest trasa wokół Jeziora Mucharskiego, które jest stosunkowo świeżym miejscem na mapie Polski. Bardzo lubię tu jeździć, a trasą wokół jeziora podzieliłam się już jakiś czas temu. Link do propozycji trasy znajdziesz w opisie pod filmem. Można objechać całe jezioro. Trasa wokół jeziora to mniej więcej trzydzieści kilometrów. Większość trasy jest nieznacznie uczęszczana i ma dobrą nawierzchnię. Ja kieruję się na Żywiec, w którym notabene też znajduje się jezioro, ale o nim powiem za chwilę. Teraz czas nacieszyć się widokami. Ze względu na trwające roboty i zamknięty odcinek drogi skręciłam na objazd. Objazdy bywają uciążliwe, ale dobrze, że coraz więcej odcinków jest remontowanych. Jak widać, nawet na objeździe nawierzchnia pozostawia trochę do życzenia. Dojazd do Żywca robi na mnie wrażenie za każdym razem, gdy tu jestem. To miasto jest pięknie położone. Znajduje się w Kotlinie Żywieckiej. Otaczają go góry, będąc tutaj można dostrzec takie szczyty jak Skrzyczne, Wielka Racza czy Pilsko.
Tutaj też znajduje się Jezioro Żywieckie, które również można objechać wokół, do czego zachęcam. Połączenie wody i gór to moje ulubione połączenie. Widok jak z najlepszej pocztówki. Lubię dzielić się ciekawostkami, więc powiem, że do tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Żywiec był miejscem, w którym zarejestrowano najniższą temperaturę w Polsce – minus czterdzieści i sześć dziesiątych stopnia Celsjusza. Taka temperatura wystąpiła w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku jeszcze niższą temperaturę zarejestrowano w Siedlcach – minus czterdzieści jeden stopni. To jest rekord temperaturowy do dziś. Zimna nie lubię, więc cieszę się, że dzisiaj jest cieplutko. W tej okolicy popularnym miejscem spotkań motocyklistów jest Zapora Tresna. Z tego miejsca jest świetny widok na popularną w tej okolicy górę Żar. Na górę można dotrzeć spacerem lub jechać kolejką. W ostatnim czasie to miejsce przyciąga coraz więcej miłośników paralotni. Kolejny remont. Tym razem nie uda mi się wjechać na zaporę. Będę miała pretekst, żeby tutaj wrócić. Zawracam. Szczyrk to bardzo popularne miasto w województwie śląskim. Ma charakter turystyczno-wypoczynkowy. Tutaj zimą stoki narciarskie tętnią życiem. To też dobra baza do wyjścia w góry. Co ciekawe, rozwój branży turystycznej w Szczyrku rozpoczął się po pierwszej wojnie światowej. Pierwszą bazą noclegową stanowiły poaustriackie koszary. Dzisiaj oferta noclegowa w Szczyrku jest bardzo rozbudowana, podobnie zresztą jak i strefa gastronomiczna. Jadąc główną ulicą przebiegającą przez miasto, nie sposób nie zauważyć kolejnych punktów, w których możemy zakupić oscypki czy pamiątki. Jednak ja, nieskuszona możliwością zakupów, sukcesywnie realizuję swój plan trasy. Kolejne miejsce to Przełęcz Salmopolska, znana również jako Biały Krzyż. Zakręty prowadzące do tej przełęczy przyciągają wielu motocyklistów. Pokazywałam je już w filmie Top siedem tras motocyklowych dla każdego. Tam też opowiadałam historię Biblii dla motocyklistów, znajdujących się na początku tego krętego odcinka. Tutaj jest kilka kilometrów drogi o dobrej nawierzchni. Zakręty, piękne widoki, jazda.
Sąsiadująca ze Szczyrkiem Wisła również jest bardzo chętnie odwiedzaną miejscowością. Jedną z jej największych atrakcji jest skocznia imienia Adama Małysza, miejsce Pucharów Świata w skokach narciarskich. Trzy kilometry od skoczni jest zapora, która tworzy sztuczny zbiornik wodny w malowniczej dolinie potoków Białej i Czarnej Wisełki. Zbiornik ten dostarcza wodę pitną dla Śląska i pełni ważną funkcję przeciwpowodziową. Okolica jest popularnym miejscem spacerów, ale nie ma się co dziwić, tutaj jest pięknie. Trasa jest malownicza i zachęca do tego, aby pojechać jeszcze dalej. Jadę, rozkoszując się spokojem tego miejsca. Wijąca droga przebiega obok rezydencji prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, znanej też jako Zamek Górny. Rezydencja powstała dla Ignacego Mościckiego. Aktualnie pełni funkcję reprezentacyjną i jest udostępniona do zwiedzania. Zwiedzający mają możliwość zapoznania się z historią międzywojennej Polski. Nawet jeśli kogoś nie interesuje zwiedzanie, ten kręty i wąski odcinek warto przejechać. Chociaż nawierzchnia nie jest najlepsza, tutaj i tak nie powinno jechać się szybko, a kilometr po kilometrze można rozkoszować się otoczeniem. Jeśli podoba Ci się ta trasa i chcesz ją przejechać i na własne oczy przekonać się, jak tu jest pięknie, a zapewniam, że warto, link do propozycji trasy znajdziesz pod filmem. Zawsze staram się umieszczać takie linki, żeby ułatwić planowanie kolejnych podróży. Wyjątkowym miejscem na trasie jest wieś Koniaków, a jego wyjątkowość polega na koronkarskiej, ponad stuletniej tradycji tego miejsca. To dzięki ręcznie robionym koronkowym wyrobom wieś stała się znana na całym świecie. Koronkowego motywu ciężko tutaj nie zauważyć. Poza tablicami informacyjnymi znajdziemy tutaj Muzeum Koronki i ozdoby nawiązujące do tradycji.
Nieopodal znajduje się jedno z najpiękniejszych miejsc widokowych w całych Beskidach Zachodnich. Często widuję tutaj motocyklistów i nie tylko oczywiście, parkujących obok karczmy Ochodzita. Tam oczywiście też można zrobić sobie przerwę na posiłek. Karczma swoją nazwę zawdzięcza górze o wysokości ośmiuset dziewięćdziesięciu pięciu metrów, na którą można wejść krótkim spacerem z parkingu. Jeśli nie chce się spacerować, nic straconego. Już z perspektywy drogi widać, jak jest pięknie. Właśnie za to lubię tę okolicę. Za świetne widoki i ciekawe trasy. W drodze powrotnej w Żywcu trafiłam na korki, ale nie ma się co dziwić, w końcu to pora powrotów z pracy. Ja nie mam co narzekać, mam bardzo dobry dzień w trasie. Tym razem wracałam znów obok Jeziora Mucharskiego. Lubię tę trasę, ale dla chętnych polecam jeszcze pojechanie przez Przełęcz Kocierską. Jestem przekonana, że ten odcinek spodoba się każdemu. Na kanale TYLKOjazda znajdziesz jeszcze więcej propozycji tras motocyklowych, zarówno tych jednodniowych, jak i dłuższych, między innymi po Beskidzie Niskim, w Bieszczadach i wzdłuż wschodniej granicy Polski. Wejdź na mototour kropka com kropka p l i przygotuj się do kolejnej podróży motocyklowej. Do zobaczenia. Lewa w górę. Cześć!